Każdy z inwestorów z niecierpliwością czeka na moment, kiedy na jego inwestycji zostanie zamontowana stolarka zwiastująca zakończenie stanu surowego otwartego. Poprawny montaż okien jest bardzo istotny, ale równie ważna jest ich regulacja. Dziś AkademiaEksperta wyjaśnia, jak wygląda konserwacja. Konserwacja okien powinna zostać przeprowadzona po ich montażu i odbywa się w kilku prostych krokach. Okno powinno zostać wyczyszczone i umyte z drobnych cząstek tynku, zaprawy czy pyłów. W szczególności należy sprawdzić, czy górna część okna została również wyczyszczona. Punkty na zasuwnicach wskazane w instrukcji użytkowej należy posmarować smarem. Aby zapewnić odpowiednią elastyczność uszczelek, należy je również zabezpieczyć. Ważne, do wszystkich czynności należy wykorzystywać produkty rekomendowane przez producenta. Po dokonaniu prac konserwacyjnych sprawdźmy, czy okno funkcjonuje poprawnie. Jeśli stwierdzimy jakiekolwiek usterki, należy skontaktować się z serwisem. Analizując porę roku i temperaturę na zewnątrz, warto wykorzystywać funkcję lato/zima, którą posiadają wszystkie okna F E N. Wystarczy przekręcić odpowiedni docisk w okuciu okna. Zabieg ten pozwala na uzyskanie docisku okna do około czterech milimetrów, co jest szczególnie istotne dla szczelności okna zimą. Latem, gdy temperatury są wyższe, okno można rozszczelnić. Istnieje również możliwość ustawienia poziomu uniwersalnego, który można stosować przez cały rok. Ważne również, żeby po zmianie docisku na maksymalny zimą pamiętać o ponownej regulacji latem. Jej brak może spowodować trwałe odkształcenie uszczelek zewnętrznych oraz utratę prawidłowej elastyczności, co może być odczuwalne kolejnej zimy, mimo maksymalnego poziomu docisku.